A to niespodzianka, no. W tanim hoteliku łabędzie. Zręczników. Hosana.
Jest.
Hola Hosana.
Bardzo orzeźwiające.
¿Cómo estás? Tam po drugiej stronie ulicy jest sklep spożywczy. Najbliżej nas i Asia poszła pierwsza, a ja sobie tu poczekam 2 minuty i pójdę za nią, żebyśmy mogli wejść we dwoje i sobie spokojnie zrobić zakupy jakieś, bo puszczają pojedynczo. A ten gość nas trochę pamięta, ale ja dzisiaj wyglądam na czarno w okularach, także spoko, nie? Chyba on mnie wpuści.
Jest 17:22.
Już jest dzień mamy, już jest dzień mamy. Ale dobra, jeszcze wracając do tematu z wczoraj, to byłem nurkować tam w strefie archeologicznej. Asia w tym czasie rozmawiała z byłym policjantem, który ją przestrzegł przed kupowaniem narkotyków, marihuany, kokainy i żeby ludzie nie szeptali, żeby uważać, bo ludzie mają broń i się strzelają czasem.
<laughs> Marihuany i kokainy.
Ale ja w tym czasie wyciągnąłem spod wody artefakt, który najprawdopodobniej moim skromnym okiem specjalisty wygląda mi na typowy taki kafelek po Majach i Aztekach. No i pewnie już jestem bogaty. Tak to wygląda. No i niektórzy mogą pomyśleć, że to współczesna kafelka, ale nic bardziej mylnego. Prawda?
No. Nagramy film dla mam. Wszystkiego najlepszego mamy.
Wszystkiego najlepszego mamy. Co mamy?
Święto mamy.
Mamy święto. <laughs> Jak możliwe, że w tamtych czasach umieli takie rzeczy robić?
<laughs> Ty dalej.
<laughs> Kurczę, no. No to jesteśmy niesamowite. Patrz, takie kruche. Dziś dzień mamy. W dniu mamy mamy święto. Mamy. Ale grzeje.
Siostra z tamaryndowca.
<laughs> A ja mam pić.
Strasznie jest moczopędny.
<laughs>
Magda, z mojej strony mogę ci tylko powiedzieć.
Czekaj, teraz mów do Magdy.
Nie, ja mówię tu do swojej kamery.
Aha.
Jakbyś...
Magda, tylko nie śpisz.
Kurde, no ja teraz mówię.
No ja nagrywam dla Magdy.
No ja ci tylko chciałem powiedzieć, że prawdopodobnie masz bladą cerę, z tego co obstawiam.
<laughs> Mirek.
Zauważyłem tam trochę. Się czasem odsłaniasz. To 50 to... Nie wiem, słabo. Może jak są setki to kup, albo... No, setka była chyba spoko, nie?
<laughs> Nie wiem, czy jest taki film.
Na zamówienie albo... Cholera wie, nie? Nie mam pojęcia.
Gdzie ryba? Gdzie ryba?
Bo inaczej na słońcu nie posiedzisz. Oddaję głos Hasanie. Hanie. Hoanie.
Fajnie. Śpisz? Popatrz, jaki mamy widok. Weź się obudź i patrz. <laughs> Ty to będziesz do filmu wstawiał, ja to chciałam i to znaczy już wysłałam.
No nie muszę iść żadnego się skręca, co ja wstawię do filmu, a co nie, to widzi mi się, nie?
Magda, popatrz, tu, tu, tu. Po powrocie wiesz. <laughs> Odmłodnimy mnie.
O. <laughs>
Las manos y mantener la sana distancia. Consulta las actividades permitidas en Juntos saldremos adelante.